Cześć, witajcie w ten świąteczny dzień, w świątecznym odcinku z Aleksandrą Seligą, autorką książek go, z serii Gołoborze oraz wykładowczynią na Uniwersytecie Łódzkim. Aleksandra jest specjalistką od Słowian, od y, różnych y, pogańskich wierzeń, także y, dzisiaj <laughs> temat, który tygryski lubią najbardziej, czyli Boże Narodzenie to pogańskie święto. Z pewnością teraz sobie siedzicie może przy stole z rodziną, być może się kłócicie i wykłócacie się, że sianko pod obrusem to było, choinka to była. <laughs> Także możecie ten, ten film pokazać swoim rodzinom, swoim ciociom, dziadkom, bo dzisiaj razem z Aleksandrą zmierzymy się z tymi wszystkimi tradycjami świątecznymi, które w rzeczywistości są pogańskie i są praktycznie w każdym polskim domu. Witam Cię, Aleksandro.
Wesołych świąt i niech Wam się szczodrzy, oby Wam się szczodrzyło.
Szczodrzy.
Okej, założę się, że większość z Was, kiedy siada do wigilijnego stołu, to zaglądając pod ten obrus widzi odrobinkę sianka. Na pewno babcia, czy dziadek, czy każdy, kto dba o ten świąteczny entourage, mówi, bo to jest właśnie sianko betlejemskie, czy jak to było u Sienkiewicza, tego, to, to sianko betlejemskie, czy nawet wiatr z betlejemskiej stajenki był sprzedawany w średniowieczu jako relikwia i to sianko jest wciąż z nami w każdym polskim domu, można powiedzieć. A gdybym Wam powiedziała, że to sianko wcale nie jest z betlejemskiej stajenki, a może ono jest z pola? A dlaczego ono jest z pola? Ano dlatego, że kiedy siadano do stołu w szczodre gody, to wszystko, co robiono, musiało mieć symboliczne znaczenie dobrobytu na kolejny nadchodzący rok. I rozmaite rytuały, które towarzyszyły człowiekowi w tym dniu i rozmaite symboliczne akcenty rozkładane po całej izbie czy po całym pokoju dziś, służyły właśnie przyciągnięciu tego szczęścia na ten nadchodzący rok. I tak samo było z siankiem. To była po prostu część zrzętego zboża, z tych zbiorów, które pochodziły z danego roku. I żeby zaklinać tą magią sympatyczną, czyli taką, która podobnym oddziałuje na podobne lub częścią na całość, żeby zaklinać tą magią sympatyczną dobrobyt na przyszły rok, umieszczano odrobinkę tego zrzętego zboża pod obrusem. A może nie pod obrusem, może oni nie mieli wtedy obrusów.
Tak.
Jak myślisz?
Nie mieli obrusów.
Nie mieli obrusów. Może po prostu kładli gdzieś przy stole w izbie, w której jedli.
Kładzono.
Kładli też diducha, prawda?
Tak.
Właśnie, diduch to też był taki snop zboża, który był związany i tak, położony w kącie i to miało przyciągać ten dobrobyt.
Związany i położony gdzieś w kącie.
I to był ten właśnie siankowaty element, który dzisiaj no jest, można powiedzieć, Taki zmniejszony, tak? Do, do naprawdę symbolicznego akcentu.
I jeszcze kupowany w sklepach, zamiast zbierany, wiecie, z pola.
I jeszcze kupowany to jest straszne, ale no... No właśnie, ale nie każdy z nas ma pole, a tak głupio trochę rolnikowi. Chociaż powiem Wam szczerze, że ja zawsze jak te, te takie zboże na lamas, to zawsze chodzę i potem ci rolnicy, znowu ty, to zboże, ale wracamy do tych <laughs> szczodrych godów. E, I co jeszcze mamy? Większość z nas pewnie już ma choinkę, nie podłaźniczkę.
Choinka.
Tak, choinka podobnież jest germańska.
Znaczy wiesz, no te kultury się mieszały, więc, więc jest trochę z tego, trochę z tego.
Tak, tak, tak.
Nie można powiedzieć, że wszystkie te, wszystkie te tradycje, które mamy współcześnie, to pochodzą od Słowian, no bo, no bo y, Kościół chrystianizował nie tylko Polskę, więc te, y, te tradycje się poniekąd jakoś mieszały.
Zgadza się.
Y, także na pewno Germanów y, jakaś forma choinki występowała.
Tak, tak.
Nawet gdzieś tam kiedyś czytałam, nie wiem, czy to jest sprawdzone info, że wieszali głowy swoich ofiar na drzewach <laughs> i stąd się wzięła choinka.
Przesilenie zimowe.
<laughs> Więc taki, wiecie, taki śmieszek, ale generalnie tak, u Słowian była ta podłaźniczka, którą się wieszano, wieszano przy oknach, yy, przy sufitach i to była gałązka jodły, yy, tak?
No tak, tak. Zgadza się. Mhm.
Yy, gałązka jodły przyozdobiona. Także to przeobraziło się w taką naszą współczesną, sztuczną choinę, którą y, wyciągamy każdego roku z piwnicy, z kartonu, wycieramy z kurzu.
Z kurzu musimy ją tak otrzepać.
<laughs>
Wiecie, ale myślę, że to jest fajny pomysł na jakieś święta, żeby usiąść razem z rodziną i na taką podłaźniczkę, którą sobie powiesimy, przygotować samemu ozdoby.
Tak.
Uwierzcie mi, że na pewno dzieciaki będą zadowolone, czy nie wiem, usiąść z gronem znajomych i wspólnie zorganizować sobie takie robienie ozdób na podłaźniczkę.
No.
I niech to będą ozdoby inspirowane faktycznie dawnymi wiekami, tak? W sensie zasuszone pomarańcze, jabłka, laski cynamonu, prawda?
Tak. A to jest w ogóle super są ozdoby. No.
One zresztą wracają, staje się to znowu ta rustykalność jest modna.
Tak. Rustykalność, dark Christmas aesthetic, a to naprawdę jest, to jest właśnie to takie, te takie pogańskie właśnie ozdoby.
Tak, tak.
A co jeszcze chciałam powiedzieć, to to, że słuchajcie, taka podłaźniczka, to jaki to jest super oszczędność miejsca. Niektórzy mówią, myślą sobie, kurczę, nie mam, nie mam y, miejsca na taką dużą choinkę, to sobie kupię taką małą, postawię na parapecie.
Mhm, zgadza się. Tak.
Nie! Zróbże tą podłaźniczkę słowiańską i sobie ją powieś gdzieś przy oknie.
I kot chyba, chyba nie doskoczy.
Właśnie, kot nie doskoczy.
<laughs> Kot nie doskoczy.
Ale przejdźmy dalej. Powiedz o prezentach.
Mhm. Okej, z prezentami to też jest bardzo ciekawa kwestia i w sumie dosyć zaskakująca, bo wszyscy kojarzymy tego czerwonego gościa, który jeździ um, ciężarówką Coca-Coli i pomiędzy tymi prezentami też dodaje tą buteleczkę tego napoju. No, okazuje się, że ta wizja, choćby nie wiem jak taka stara nam się um, wydawała, bo już od dzieciństwa gdzieś tam ją czujemy i właściwie jest z nami całe życie, no to jak się okazuje w kulturze jest naprawdę nowa, to znaczy właściwie od początku dwudziestego wieku, można powiedzieć, czy od lat dwudziestych, trzydziestych dwudziestego wieku, a wcześniej tego nie było.
Tak. Tak.
Chociaż mimo wszystko teraz, jak o tym pomyślę, to i tak dosyć długo z nami jest ten Mikołaj, prawda?
To jest niesamowite.
Ten czerwony Mikołaj, no, że on jednak trwa.
To jest niesamowite, że on tak, tak, że on, on wszedł w tą popkulturę, się zakorzenił w naszych głowach.
Mhm. Tak, tak.
Ta biała broda, ta czerwona czapka, ten uu, wielki taki w czerwonym skafandrze.
Tak, tak. Nie, nie, nie da się dzisiaj inaczej sobie wyobrazić Mikołaja, prawda?
Dokładnie. A wiesz, co się stało z Mikołajem? Taka anegdotka z tych reklam Coca-Coli. Ten, ten kultowy Mikołaj poszedł kiedyś do reklamy <laughs> Pepsi, <laughs> że w lato pije Pepsi i umarł. Ten aktor potem.
O! <laughs> Nie miałam pojęcia.
Także karma go dopadła. No.
Wow. Okej, klątwa Coca-Coli.
Ale słuchajcie, no, no Mikołaj jest wymysłem y, branży, marketingu, osób, które są odpowiedzialne za marketing y, tych kultowych napojów gazowanych.
Popkultury.
Nie mają nic wspólnego tak naprawdę z tym, co kiedyś było, jak, jak ten, ten taki, um, powiedzieć, dziad, <laughs> który rozdawał prezenty, wyglądał.
Tak, ludzie.
To jest współczesny wymysł, który jest w nas tak głęboko zakorzeniony. Ale jak to się wszystko zaczęło? Bo przecież był Mikołaj z Miry, który tam był w okolicach czwartego wieku naszej ery.
Mhm. Tak, tak.
To był biskup. On był przede wszystkim biskupem, więc wyglądał zupełnie inaczej niż ten wymysł marketingowców, który teraz wszyscy znamy.
Tak, biskup z czwartego wieku na pewno musiał <laughs> wyglądać inaczej niż ten Mikołaj.
<laughs> Tak, ale wiesz, o co chodzi, że był taki, no to było stricte, no to jest święty.
Mhm.
On, on nie był ubrany w kożuch czerwony, on nie miał tej czapki z pomponem.
Jasne. Jasne.
On obdarował, obdarował te biedne dzieci tam w tej Mirze i, i, i no jest, no to, to właśnie to jest ten Mikołaj stricte katolicki.
Mhm.
Ale słuchajcie, były też, jest coś jeszcze, właśnie, i do tego przejdźmy.
Jest ktoś jeszcze. <laughs> Jest ktoś jeszcze. Jeżeli szuka, jeżeli, tak, jeżeli poszukamy głębiej, to znaczy jeżeli cofniemy się, to okazuje się, że ten kult na przykład tego Nikoli Myrykijskiego, który w prawosławiu jest bardzo mocno rozpowszechniony, jest tak naprawdę kultem Welesa. Tak, tak, to jest kult Welesa, Boga, który był niesamowicie związany z ciemną porą roku, właśnie z okresem szczodrych godów, z zimnymi, ciemnymi miesiącami roku i to on właśnie obdarowywał ludzi prezentami, to on strzegł ludzi w czasie tej zimnej i ciemnej pory roku.
Welesa! Mm.
On był nie tylko władcą Nawi i tym, który po prostu wypasa te dusze na pastwiskach Nawi, ale był też opiekunem ludzi i bydła, tutaj jeszcze żyjących w czasie tych najbardziej nieprzystępnych i strasznych miesięcy w roku, kiedy autentycznie ludzie ginęli, tak? Nie tak jak teraz, kiedy siedzimy w tych swoich ciepłych mieszkankach, grzejemy sobie te kaloryferki do trzydziestu stopni, rozbieramy się i udajemy, że jest lato w środku zimy. Nie! Wtedy były naprawdę ciężkie czasy. I taki opiekun, bóstwo, do którego można było się zwracać, który czuwał nad ludźmi w czasie tych miesięcy, był niesamowicie istotny. I właśnie Weles obdarowywał ludzi tymi darami.
Ludzie też modlili się do niego o bogactwo, tak? O wszelkie dary, które związane były z ziemią, czyli na przykład minerały, tak? Wszystko, co można było wykopać spod ziemi, no podziemia, nawia i tak dalej. Ten kult Nikoli Myrykijskiego, który rozpowszechniony jest teraz bardzo mocno w krajach prawosławnych, wziął się tam właśnie stąd, że postać Welesa została niejako zastąpiona postacią tego biskupa. Kiedy oni modlili się do tego biskupa i kiedy oni prosili go właśnie o obdarowywanie tymi świątecznymi darami, to właściwie cała ta nomenklatura została zastąpiona wcześniejszą pogańską, która odwoływała się do Welesa. Są na ten temat fantastyczne artykuły naukowe, na przykład Moniki Maciewicz, które Wam mocno polecam. Znajdziecie całą literaturę przedmiotu do, dotyczącą tego, dlaczego Weles jest świętym Mikołajem i kto tak naprawdę przynosi nam prezenty w święta.
A jeszcze jest postać Odyna, który na swoim koniu, zapomniałam jak się nazywa, przepraszam wszystkich Asatru, <laughs> Sleipnir, Slejnir, Sleipnir, e, tak, przy, przy, e, latał po niebie i, i obdarowywał małymi upominkami.
Sleipnir? Sleipnir?
Też z tego się wzięło w ogóle cała, cała idea skarpet na kominku, bo dla jego konia dzieciaki zostawiał jakieś marchewki w skarpetach i on potem ten koń te, skar- te skarpetki, te marchewki, te wszystkie rzeczy ze skarpetek zjadał i potem właśnie w, te, w to miejsce wkładał jakieś drobne upominki. Także jest to temat bardzo ciekawy, ale słuchajcie, tak kończąc ten wątek mikołajowy, prezenty, skąd one są? One są, znaczy tak, no, wiadomo, że my współcześnie sobie te prezenty dajemy, w wielu kulturach jest to, jest to jakby takie no, naturalne, ale Rzymianie, słuchajcie, podczas swoich jakby celebracji Saturnaliów, czyli świąt, święta poświęconego bóstwu Saturna, dawali sobie właśnie różne upominki i to się tak trochę wiąże z tym, że bo oni to te Saturnalia celebrowali zi- znaczy zimą, w grudniu, w tej porze, kiedy my obchodzimy Boże Narodzenie, dużo badaczy łączy Saturnalia właśnie, dawanie prezentów przez Rzymian ze współczesnymi upominkami. Ale samo Boże Narodzenie, słuchajcie, czy Boże Narodzenie obchodzimy w grudniu? Dlaczego? To jest bardzo ciekawe.
Tak, wiele z nas uważa, że Boże Narodzenie obchodzi się właśnie wtedy, ponieważ są, istnieją jakiekolwiek dowody historyczne na to, jakoby właśnie Jezus Chrystus miał się wtedy urodzić. Otóż nie, tak naprawdę taką, a nie inną datę Bożego Narodzenia wprowadzono dopiero po którymś tam soborze, kiedy Ówczesne władze Kościoła zrozumiały, że jedynym wyjściem, aby kolejne masy ludności przyjmowały tę nową religię, jest droga synkretyzmu, czyli połączenia tego, co znają, tego, co stare, tego, co celebrują od no, dziesiątek pokoleń, z tym, co oni im proponują i oferują. Dlatego musieli ustalić, że dzień, kiedy powraca Bóg Słońce, kiedy nowe słońce kolejnego roku odradza się i dzień znów będzie rósł, a noc będzie maleć, a więc to słońce zwycięży, to będzie dzień, kiedy urodził się Jezus Chrystus. Bóstwo, które niewątpliwie jest solarne, ponieważ związane ze światłem, z jasnością i z pokonywaniem ciemności. Na poziomie symbolicznym połączono to w taki sposób, że mm, chciałam powiedzieć nowo odradzający się, ale przecież nowonarodzony Jezus Chrystus jest tym Panem, który pokonuje ciemność, zło szatana, tak jak to odradzające się co roku słońce w tym powtarzającym się nieustannie w naszym świecie micie, który trwa od tysięcy lat i będzie trwał długo po naszej śmierci, jest zwycięzcą tej zimowej ciemności, która od tego momentu pomalutku, pomalutku będzie się zmniejszać, a dzień będzie się powiększał. Lubię sobie wyobrażać wtedy um, takie, taką wizję, że ten Bóg Słońce, który wtedy się rodzi co roku, jest maleńki niczym takie niemowlę, prawda? On wcześniej był w łonie, był po prostu ukryty, uśpiony, niczym to właśnie wątłe zimowe słońce, które tak rzadko widujemy, i niczym to ziarno, które trwa gdzieś pod śniegiem, ale tam jest, prawda? Jest i czeka na ten wiosenny rozkwit, pęcznieje sobie i gdzieś tam zachodzą w nim jakieś powolne, powolne procesy, które dopiero na wiosnę rozkwitną. I w ten sam sposób ten maleńki Bóg, niczym to słońce, którego symbolizuje, rozkwita w tym dniu, rodzi się, powraca na ziemię i daje nam nadzieję, że będzie lepiej.
No i właśnie Słowianie obchodzili Szczodre Gody. Pod koniec grudnia, przesilenie zimowe, bardzo ważne święto. Ono się zazębia z Bożym Narodzeniem, a jako ciekawostkę tylko dodamy, że istnieje bardzo dużo takich um, różnych um, badań, które, które mówią o tym, że Jezus jako postać historyczna tak naprawdę nie urodził się w grudniu. To też jest takie ciekawe i to daje właśnie potwierdzenie Twoich słów, że to wszystko, wiecie, miało jakiś taki głębszy sens, żeby tych ludzi przekonać o takiego bardziej płynnego przejścia na tą wiarę katolicką.
Tak, ale za każdym razem w takich momentach to robię sobie taki eksperyment myślowy, który też Wam polecam. To znaczy wyobraźcie sobie sytuację, że w tym momencie wkracza tutaj nie wiem, obca armia albo no ktokolwiek, tak, jakiś uzurpator i mówi, od tego momentu musicie wyznawać zupełnie inną religię. Zapomnijcie o wszystkim, co robiliście do tej pory. Nie, nie będzie spotykania się na Wigilii, nie będzie sianka, nie będzie niczego.
Wszystkich tradycjach, wszystkim.
<laughs> Będzie teraz zupełnie coś nowego i macie przychodzić do, do tego budynku i w tym budynku robić to i to, ale nie będziecie rozumieli, co mówimy, bo to będzie w języku, którego nie znacie. Słuchajcie, to nie miało prawa się udać. I ludzie, którzy wprowadzali chrześcijaństwo, naprawdę nie byli głupi i oni wiedzieli, że to się nie uda na takich zasadach, więc musieli iść na jakiś kompromis. I ten kompromis teraz my badamy. Warto też dodać, odsyłam też do mojego Gołoborza, bo bardzo dużo o tym piszę, że kiedy zostało na ziemię polskie wprowadzone chrześcijaństwo, i nie tylko na ziemię polskie, ale generalnie taka była zasada całej Europy, to pierwszą warstwą, która y, przyjęła nową wiarę, to było możnowładztwo. To byli ludzie uprzywilejowani, którzy coś znaczyli w danym kraju. To był król czy książę i jego świta, yy, damy dworu i wszyscy po prostu wysoko urodzeni, tak? Królowie, książęta, wodzowie. W ślad za nimi dopiero później, później, później stopniowo szły inne warstwy społeczne. I my jesteśmy przyzwyczajeni do takiej narracji, której uczą nas w szkołach, że tysiąc czterysta dziesiąty rok to jest moment, kiedy polskie rycerstwo śpiewa Bogu Rodzice w bitwie pod Grunwaldem. Nie, nie, to jest kłamstwo, to jest, słuchajcie, to jest, to jest totalna propaganda, która nie ma nic wspólnego z rzeczywistością. Polskie, no może polskie rycerstwo śpiewało pod Grunwaldem Bogu Rodzice, ale to nie było tak, że powszechnie wtedy wszyscy w Polsce wyznawali katolicyzm. Warstwy najuboższe, do których bardzo powoli docierała nowa myśl i nowa religia, jeszcze przez setki lat tkwiły w pogańskich praktykach. Co więcej, nadal w nich tkwimy, ze względu właśnie na synkretyzm, o którym mówimy, ze względu na to, że zostawiali oni sobie wszystkie praktyki, które tak dobrze znali i które celebrowali i które po prostu kochali, dlatego nie mogli ich odpuścić i przemycali je. Oczywiście Kościół w tym czasie mówił, nie róbcie tego, nie róbcie tego, to jest pogańskie, macie przyjść, pomodlić się na mszy i to wystarczy i to będzie dobrze, tak? I no, część jakby to oczywiście szła w tę stronę, na przykład ponieważ bali się jakiegoś gniewu boskiego i uważali, że trzeba robić to, co mówią w Kościele, ale ogromna część ludności przemycała wszystkie te stare obrzędy, stare rytuały, poniekąd też trochę mm, czasami za zgodą i wiedzą Kościoła, ponieważ to było właśnie takie pójście na kompromis.
Tak.
Okej, zgadzamy się, my będziemy teraz wyznawali waszego Boga, ale tylko pod warunkiem, że podacie nam to w takiej formie, którą my już rozumiemy jako społeczeństwo, tak?
Mhm.
Którą my jako pewna grupa ludności, która, której cały światopogląd oparty jest na jakiejś mitologii, którą wyznaje, to jeżeli wy nam to tak wytłumaczycie, jak, jak coś, co my już znamy, to my to możemy przyjąć. I teraz uwaga, istnieją bardzo ciekawe opowieści dotyczące mm, walki Boga z diabłem, które do dzisiaj badają religioznawcy i badania etnograficzne. I opowieści mówią, że na przykład Bóg poszedł do sauny i uderzał w siebie Brzozowymi witkami. I diabeł zebrał grudkę jego brudu i potu i tak ulepił człowieka. To jest opowieść, którą opowiadają sobie katolicy w jakichś mało zurbanizowanych miejscach Polski. Czy opowiadali sobie, tak, w poprzednich wiekach, ale przypuszczam, że w niektórych ośrodkach po dziś dzień. Czy to jest opowieść, która ma jakiekolwiek umocowanie w Biblii? Nie. To jest opowieść o Perunie i Welesie.
Właśnie to mi się skojarzyło.
Tak, która została, pisze o tym Andrzej Szyjewski, prawda, w Religii Słowian. To jest opowieść, w której imiona zostały zmienione po setkach lat chrystianizacji, ale opowieść została. I w ten właśnie sposób rekonstruujemy nie tylko obrzędy, o których dzisiaj mówimy i które towarzyszą nam przy tej wigilijnej kolacji, ale rekonstruujemy cały światopogląd Słowian, całą mitologię i to, w jaki sposób nasi przodkowie widzieli świat, a to tak naprawdę mówi nam o tym, jak my sami dzisiaj widzimy świat.
Tak.
Bo przecież to my odziedziczyliśmy to ich widzenie świata i wciąż w jakiś sposób je kontynuujemy.
Powiem Ci tak, że jak słucham o tym i jak sobie myślę o tym, to ten taki wątek pomieszania tych zabobonności, tych starych wierzeń z katolicyzmem, to jest coś, co mnie mega rozczula.
Tak, tak, tak.
I to jest coś tak fan-, tak fantastycznego.
Mnie też. Mam to samo, mam to samo.
Ja wiem, że wielu ludziom możemy teraz podpaść, bo wiele osób się buntuje przeciwko takim ło-, tak, łączeniu tych wszystkich rzeczy, ale dla mnie to jest taka bezpieczna przystań.
Mhm. Wszystkiemu, co katolickie, zasady. Mhm.
To jest to łączenie tych wszystkich właśnie wierzeń, tak się, <laughs> aż się wzruszam, bo mnie ciąża, <laughs> hormony, <laughs> ale tak.
Tak, tak. Mhm. Wiesz, ale to jest właśnie tak jak z figurą Matki Boskiej i Bogini, prawda? To jest takie niesamowite, że na przykład piętnastego sierpnia to jest Mokoszowe i dzisiaj mamy Matki Boskiej Zielnej.
Tak.
Ja w ogóle kocham Matkę Boską, <laughs> jakkolwiek to brzmi, ale uważam, że to jest najbardziej boginiczna postać katolicyzmu i co więcej, i, no tak, tak, chociaż są takie też święte różne, bardzo ciekawe, ale tak, zdecydowanie to jest naj, największa, najbardziej boginiczna postać.
No chyba jedyna. Taka duża. Ale to są tylko święte.
To jest w ogóle też ciekawe, że kiedyś sobie sprawdzałam, że w katolicyzmie tak naprawdę, nie wiem czy o tym wiedziałaś, ale istnieje więcej sanktuariów maryjnych niż sanktuariów poświęconych Chrystusowi.
Kult kobiecy w ogóle.
Tak silny to jest kult boginiczności.
Naprawdę? Nie wiedziałam.
No, to jest, dla mnie to jest niezwykłe.
No fajne.
Czytałam kiedyś artykuł naukowy na ten temat, że na przykład kapliczki poświęcone Matce Boskiej mają procentowo tam i dużo większy procent niż kapliczki poświęcone stricte tylko Chrystusowi.
Fajne uczucie. <laughs>
Więc to jest, słuchajcie, to jest naprawdę ogromna potrzeba naszego ludu widzenia tego żeńskiego bóstwa, które się gdzieś tam objawia wciąż w tych starych babuszkach, które chodzą i święcą te zioła, ten wrotycz.
Tak. Takiej bogini matki. Tak.
To jest niesamowite i naprawdę to będzie super kontrowersyjne, co teraz powiem, ale uważam, że katolicyzm to jest najbardziej pogańska religia ze wszystkich chrześcijańskich religii. Naprawdę.
Coś w tym jest, coś w tym jest. Ale to przez to właśnie, że mają te, um, jest ta fuzja tych wszystkich wierzeń starych.
Tak, zdecydowanie.
No to jest naprawdę, no dla mnie prywatnie to jest coś, no super. Mi to się bardzo podoba. Dlatego tak bardzo lubię sakrum, dlatego tak bardzo lubię chodzić do kościołów <laughs> To może się wydać.
Mhm. Zapach kadzidła.
Tak, zapach kadzidła, wszystkie, cała w ogóle msza, jeden wielki rytuał.
<laughs> Tak, tak, tak. Mhm.
Ludzie często nawet, no, no niestety bezmyślnie często do tego podchodzą, a ja na to patrzę, nie widzą, nie dostrzegają, albo może nie chcą dostrzegać, że po prostu biorą udział w rytuale, ale biorą i ja w tym nie widzę nic złego, dla mnie to jest fantastyczne.
Tak, tak. Nie widzą tego. Mhm. Tak, tak.
Ja uwielbiam na to patrzeć, uwielbiam, czy może uczestniczyć, żeby oddawać stricte cześć temu, temu Bogu.
Mhm. Przeżycie wizualne to jest dla ciebie, tak, estetyczne.
Wizualnie jakby, wiesz, tak obserwować te wszystkie kroki rytuału, no to jest coś fantastycznego.
Mhm. Tak, tak. I te śpiewy, prawda, różne są takie też, te cerkiewne są super.
Tak, a w ogóle pasterka, cerkiewne, o.
O, tak. <laughs> Okej, tak. I to ten moment zaklęcia, prawda?
<laughs>
Ja zawsze mówię, kurczę, słuchajcie, przecież jest taki moment w czasie mszy, kiedy autentycznie ksiądz jest czarownicą.
Tak.
Jakby w sensie, okej, dobra, byłabym spalona na stosie totalnie jako heretyczka za to, co mówię, gdybyśmy teraz byli siedemset lat temu, ale y, ksiądz w czasie mszy y, wykonuje działanie magiczne, to znaczy przeistacza ciało i krew, tak?
Chleb, chleb i wodę.
Chleb, chleb i wino w ciało i krew.
E, wino.
To jest magia.
Tak, i e, taki e, kryptokanibalizm, <laughs> można powiedzieć.
<laughs> Kryptokanibalizm, nie da się ukryć.
Idźmy dalej, słuchajcie. Kolendy. Kolendy, e, współcześnie e, kolędowanie, no bardziej kojarzy nam się z tym, że ksiądz do nas przychodzi e, razem z, z ministrantem i, i się, wiecie, odprawia, e, najpierw się śpiewa kolendy, tak, za, ja zawsze byłam taka zawstydzona w domu rodzinnego pod, pod nosem, e, potem poświęcenie koperta, do widzenia. A jak to było?
Hmm.
Skąd się to w ogóle wzięło?
No tak, kolędowanie też było niesamowicie ważnym elementem życia wiejskiej gromady w dawnych czasach, w ogóle gromad słowiańskich, ponieważ wszystkie te pieśni, które śpiewano w tym noworocznym okresie, w okresie szczodrych godów, miały podobnie jak te wszystkie elementy, o których mówiłam w domu, zaklinać rzeczywistość. Miały za-, nie tylko jakby mm, witać to powracające słońce, nowe słońce, tak jak ten pochód kolędniczy wskazuje z tą gwiazdą, którą dzisiaj identyfikujemy jako gwiazdę betlejemską, z tym turoniem, prawda?
Maskami.
To są wszystko takie niesamowicie stare elementy obrzędowości, które przede wszystkim miały zaklinać rzeczywistość w, w dwuaspektowo. Jeden aspekt to właśnie, żeby był dobrobyt, a drugi, żeby ochronić gromadę przed różnymi rzeczami związanymi z zimą, czyli przed zamarznięciem, nie wiem, mrozem, głodem, chorobami, pomorem i takimi rzeczami. I wilkami, tak? Wilkami, które przychodzą i mogą naprawdę, no, zjeść. <laughs>
<laughs>
O Jezu.
Czemu nas bawi taka oczywistość?
Zmęczenie.
No, no, no zjeść!
<laughs> Wilki mogą zjeść. <laughs> Wilki jakieś. Dzisiaj wspólne kolędowanie rzeczywiście, tak jak powiedziała Natalia, może kojarzyć się bardziej z takim oczekiwaniem na księdza, któremu trzeba wręczyć kopertę, ale tak naprawdę jeszcze w dwudziestym wieku naprawdę długo trwały takie... Um, ten zwyczaj utrzymywał się niesa- niesamowicie długo i naprawdę ludzie spotykali się, żeby wspólnie śpiewać, wspólnie kolędować, żeby chodzić od domu do domu i pokazywać ten obrzęd, wy- wyrywać do niego ludzi. Nie wiem, to było takie spontaniczne, takie naprawdę zacieśniające więzy tej społeczności i to było żywe.
Tak.
Trochę to y, odeszło w zapomnienie, czy może przeformułowało się na taką bardziej współczesną modłę, na taką bardziej ciekawostkę.
Ciekawostkę.
Kto wie, no może ze względu na to, że jest z powrotem moda na ludowość, moda na tą rustykalność, o której mówiłyśmy, może ten zwyczaj powróci.
Mhm.
Jednym z takich na przykład zapomnianych zwyczajów z kolei wielkanocnych jest chodzenie z kurkiem. Ono już niestety nie powróciło, może kiedyś będziemy miały okazję o tym porozmawiać w innym odcinku, ale tymczasem nawiązując do tych kolęd chciałabym powiedzieć, że szkoda by było, że kolędy też znikną, tak jak chodzenie z kurkiem zniknie.
Nie no, mam nadzieję, że, że nie znikną, bo tak jak właśnie mówiłaś, to jest wciąż gdzieś żywe, może nie tak rozhulane, że, że wiecie, na każdym teraz współczesnym oś- polskim osiedlu chodzą kolędnicy, ale są takie miejsca.
O, wyobrażam sobie, jakby to wyglądało. <laughs>
No, to byłoby super, ja bym brała w czymś takim udział. A teraz ludzie też są bardziej zamknięci, siedzą w swoich mieszkaniach, tak, siedzą w swoich mieszkaniach, może udzielają się gdzieś w sieci, ale żeby tak na żywo porozmawiać z sąsiadem czy coś, to już nie są te czasy.
Mhm. Tak, zdecydowanie. Atomizacja.
Kiedyś ludzie tak znali, wiesz, lepiej, byli tacy bardziej otwarci.
Tak, oczywiście, sąsiedzi. Chociaż jeżeli ktoś chce poczuć smak takiego prawdziwego słowiańskiego kolędowania, to przypominam, że Muzeum Mitologii Słowiańskiej co roku organizuje takie kolędowanie w okolicy Szczodrych Godów i można naprawdę sobie z nimi no, poczuć tą atmosferę i pośpiewać takie prawdziwe kolendy związane z tym szcz- szczodrzeniem.
A gdzie, gdzie to jest organizowane?
W Owidzu, w Muzeum Mitologii Słowiańskiej.
Mhm. To zostawię Wam w opisie informację. Przejdźmy dalej, słuchajcie, to już ostatnia rzecz, którą dzisiaj omówimy, czyli całowanie pod jemiołą.
Jednym ze zwyczajów, które po dziś dzień są również celebrowane w okolicy Szczodrych Godów czy Świąt Bożego Narodzenia, jest całowanie pod jemiołą. E, skąd się wzięło? Otóż e, już dawne kultury, tak jak na przykład Celtowie, ale również w okolicach Rzymu, e, jemioła była traktowana jako niesamowicie ważne, symboliczne drzewko, roślinka, tak, roślinka.
Roślina.
A dlaczego? Dlatego, że jako jedna z niewielu roślin w czasie tego zimowego snu przyrody pozostaje ona zielona, tak jak na przykład ostrokrzew. Stąd na przykład bluszcz, ostrokrzew i jemioła zdobią ołtarze wielu neopogańskich czarownic, w czasie właśnie zimowego przesilenia, ponieważ nawiązuje to do tego, że te wiecznie zielone liście mają symbolizować to odradzające się życie, to życie, które przetrwa pomimo tych hulających na zewnątrz mrozów. I pocałowanie się pod taką świętą roślinką ma przypieczętować um, miłość, sympatię dwojga ludzi.
Miłość. Tak. I też jeszcze mówiłyśmy wcześniej o choince, warto do, dodać, bo nie powiedziałyśmy tego, że dlatego ona stała się symbolem świąt, przez to właśnie, że to też była taka roślina, która zimą, kiedy wszystko umierało, kiedy wszystkie drzewa były łyse, liście spadały, ta roślina po prostu się odradzała, była pięknie zielona, te pachniała.
Tak. Pachniała. Mhm.
To ludzi bardzo fascynowało, utożsamiali ją z takim wiecznym życiem, z tą nadzieją, że to życie się odrodzi.
Zgadza się.
Tak, no i to tyle, słuchajcie.
Wesołych świąt.
Wesołych świąt Wam życzymy.
<laughs>
Być może wiedzieliście o tych rzeczach, być może nie. Mam nadzieję, że no, dowiedzieliście się czegoś nowego. To, że te wszystkie tradycje są zaczerpnięte z innych wierzeń, z jakichś starych kultów, nie znaczy, słuchajcie, że współcześni katolicy nie mają tego robić. Tak jak mówiłyśmy wcześniej, moim zdaniem to jest dla mnie piękne, że to przetrwało w takiej formie, bo wyobraźcie sobie w takiej alternatywnej rzeczywistości, co by było, gdyby podczas chrystianizacji Polski stało się tak, że twardą ręką wszystko było obcięto.
Oczywiście.
Co byśmy mieli wtedy?
Protestantyzm. <laughs>
<laughs> Także słuchajcie, no, mam nadzieję, że film się Wam podobał. Dziękuję Ci, Aleksandro, za wspólny odcinek.
Ja również, było mi bardzo miło.
Jeszcze raz życzymy Wam wesołych świąt.
Wesołych świąt.
Wezmę Ci tą książkę, chcę ją jeszcze raz pokazać. Linki do, do książek Aleksandry zostawiam Wam w opisie. Warte przeczytania, jeżeli lubicie słowiańskie klimaty, klimaty czarownic Łysej Góry, o której swoją drogą już nagrywałyśmy film, także też link zostawiam Wam w opisie.
Tak.
Życzymy Wam jeszcze raz wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku.
Wesołych świąt.
Cześć!